Witamy serdecznie. Idę teraz do auta, pewnie się zastanawiacie, dokąd teraz idziemy. No i fajna pogoda, jak widzicie, u nas jest. Robert wkłada Kacpra.
No.
Robert tu wkłada Kacpusia. Nie wiem, ile jest stopni, ale jest bardzo ciepło. Na krótkie galoty. Także dobrze, że związałam sobie włosy. Nie?
No. Jedziemy do kina teraz.
No, z Kacpusiem pierwszy raz w życiu.
Na Minionki.
Dokładnie.
I chcieliśmy podziękować kanałowi
Lorowe Opowieści.
dokładnie Lorowe Opowieści, że zrobił nam ten cały baner do kanału i tego awatara.
I awatar. No, no.
Jakby ktoś chciał sobie wejść na ten kanał, to bardzo go polecamy.
Dokładnie, polecamy gorąco ten kanał. Jeśli ktoś lubuje się w tematyce fantasy, ale akurat jeśli chodzi o wsparcie kanału, to bardzo polecam, ponieważ każdemu się te wsparcie przyda, więc jak najbardziej. Także dla rozwijających się kanałów, bo naprawdę pan robi świetne, świetne rzeczy na tym kanale, także polecamy zobaczyć. Także ruszamy w drogę. Kaspi zwarty i gotowy. Ciemno jest. Ma popcorn i cola. A to jest sala w kinie. Trochę malućka ta sala, ale ujdzie, nie?
Dobra jest, fajna jest.
Taka kameralna.
Zobaczymy, czy Kaspi da radę. Pierwszy raz w kinie jest.
No. Zobaczymy. A to ja. Jeszcze jest. Się wezmę popcornu. Dobre jest. Cieszysz się?
No. Będziemy oglądać bajkę.
No. Kaspi chciał na te wysokie krzesełka siadać, co tam się czeka przed salą kinową, ale mówimy nie, już tu usiądziemy. Po co potem się szarpać na szybko, nie?
Mhm.
No, dobra, to wyłączamy, bo tu już ludzie przychodzą. No, my już po seansie. Jak było, Robert?
No, klimatyzacja była bardzo, bardzo na nisko nastawiona, za nisko.
First.
Tak troszkę zimnawo było, ale fajnie było. Kacper, o dziwo, nic nie wyrabiał. Było bardzo fajnie.
No. No i się uśmiechał. Były fajne momenty i tam się uśmiechał na tej bajce. I reklamy całe obejrzałam. Mówię, kurde, no przecież on nie wytrzymie tego filmu, jak tyle reklamy lecą, nie? A on po prostu ten, ja cię popcorn, tu nam jeszcze trochę zostało. Takie dwa mieliśmy. Jeszcze tyle zostało. I takie dwie kole.
A ta kola jest taka duża, że nam się w ogóle tutaj w aucie nie mieści, żeby ją włożyć.
Patrzcie. Nie pasuje do tego kółeczka, nie?
Ledwo, ledwo. No.
No powiem tak, bajka, no fajna była, nie powiem. Ciekawe akcje były. Kaspi się uśmiechał tylko i nawet nie wstawał, tylko tam chyba pod koniec już filmu czapką ciepnął, ale siedział na swoim miejscu, także nogi sobie jakoś tam położył jak chciał i no i było okej.
I w ogóle żadnych odgłosów nie wydawał.
No raz tylko się śmiało.
Żadnych pisków, żadnych głupich.
Raz piszczał.
A tam, ale to było nic. To było takie
Ale to było w kontekście.
jedno takie, no coś tam śmiesznego było akurat.
Śmiesznego było, a Kacprowi się podobało.
Ale tak, żeby coś larmować, to w ogóle, w ogóle. Cały cichutko siedział i było okej.
Nie mręcał nic, uśmiechał się. Ja przed kinem miałam trochę mieliśmy taki stres, no bo on chciał tutaj, lotał po tym całym drodze. I chodziło o to, myśleliśmy, że chce iść na loda albo na plac zabaw, nie, no to on chciał iść do Aldi. No i w tym Aldi sobie wziął jakieś rzeczy, no trochę ten Aldi jest inny, no bo był poprzestawiany nie na tych półkach, co on jest tak przyzwyczajony do tego naszego Aldiego. Trochę się zestresował, ale później już dawałam mu takie sztangi z czekoladą po drodze, no to się zjadł. No i się uspokoił jakoś. No i my weszli do tego kina, z początku był zdezorientowany, widział, że bierzemy popcorn i tak dalej. Potem szliśmy do sali i tam były takie wysokie krzesła, gdzie się tam oczekuje na seans. Kacper się chciał na tym usiąść, a mówi, nie, nie, idziemy do środka. I Kacper tak kukał za nami, wejść czy nie wejść? No mówi, my wchodzimy, no to idzie za nami, nie? A patrz, tak ciemno, tamto, schody się świecą i dawaj rura do góry. Dobre miejsca my wzięli, no bo akurat na wylocie, nie gdzieś tam, żeby się przez kogoś przeciskać. Mieliśmy swoją taką jakby, można powiedzieć, intymność, nie? Także Nie, Robert?
Mieliśmy na samym tyle z lewej strony. Przy ścianie.
No, lewy róg.
Lewy róg u góry. Ostatni rząd z lewej.
No, także nie było źle. Nikt nam nie zasłaniał, nikt nam nie gadał, bo wszyscy, widziałam, tak z środka mieli miejsce.
Jakbyśmy chcieli wyjść, no to od razu już wychodzimy na schody, nie musimy się przez nikogo przeciskać.
No właśnie.
Fajnie udało nam się zarezerwować dobre miejsce.
No. Nie, Kaspi? Fajnie było? Podobało ci się? Ja? Schön? Schön. Tak?
No.
Podobało mu się, nie?
Ja.
Coś jeszcze?
Dobrze było. No teraz to jeszcze mam jeden dzień pracy. Nockę mam ostatnią.
Nocka.
Potem mam 7 dni wolnego.
No, to ty masz teraz urlop, a Paulina pójdzie w poniedziałek już do pracy, no. Przeleciało. Strasznie szybko. Nawet nie wiedziałam kiedy. Ach, czas wracać, nie? Kaspi. A Kaspi jeszcze ma wakacje. Potem babcia przyjedzie, nie Kaspi?
No, na odwiedziny.
Do Kaspiego. No. No i przede wszystkim się nim zająć, no bo ty nie masz tyle urlopu znowu teraz w te wakacje, nie? No.
No.
No te parę dni. No i ten, no i Kaspi musi mieć opiekę, nie? Także no.
Będzie fajnie. Przejdziemy się gdzieś z mamą, jak przyjedzie.
No. No, coś się tam będzie organizować. A jeszcze mamy przed sobą cały weekend teraz, nie, Robert?
Mhm.
Coś się pomyśli.
Dokładnie. Jeszcze parę dni i weekendzik.
No, także może coś będzie ciekawego do roboty. Nie, Kaspi? Powiesz tschüss? Pomachaj tschüss? Zrób tak, tschüss. Nie chcę. Dobra, no to jak się wam taka krótka relacja podobała, subskrybujcie, lajkujcie. No i miłego wieczoru, bo już u nas wieczór.
No.
Także do zobaczenia. Cześć.
Cześć.